Hello, a może pisaneczkę, jajeczko, czyli coś świątecznego. Plan był taki, żeby na tym jajku wyrzeźbić cuda konturówką, ale skończyło się tak, jak widzicie. Film ma 5 minut, to co zrobiłam jest bardzo proste, więc jeżeli macie ochotę na takie całkiem małe cuda, bo z tymi dużymi jest różnie, <laughs> zazwyczaj nie wychodzą albo nie tak jak chcemy, no to lecimy. Jajko akrylowe. Do tego papieru ryżowego i do tej pracy będą się nadawały jajka o wysokości 12, 13 bądź 14 cm. Papier ryżowy, a na nim kwiatki, a raczej bukieciki. I Was trochę zaskoczę, bo one nie są różowe. W kamerze trudno powiedzieć, jaki to jest kolor, ale w życiu ten kolor to taki bardziej różowo-łososiowy. Bukieciki wyrywam, a potem troszkę nadzieram, tak jakbym kleiła na bombkę, bo mimo że bukiecik nie jest bardzo duży, to bez nadarć skubany nie chce nieładnie siąść na jajku, więc trzeba troszkę porozdzierać, żeby nie robiły się zmarszczki, tylko przykleimy zakładki dokładnie tak, jak nam pasują. Zapomniałam powiedzieć, że jajko na biało przemalowywałam 3 razy, bo na pleksji mi się farba ślizgała i żeby to ładnie wyglądało, 3 warstwy takie nawet grube musiałam położyć. Góra jajka wygląda jak matowe szkło i ten efekt osiąga się bardzo prosto. Wystarczy zwykłą gąbeczką nałożyć na powierzchnię lakier akrylowy matowy. Po wyschnięciu efekt jest odrobinę podobny do efektu szronu, ale nie taki sam, ponieważ jest idealnie gładki. Dół jajka nabłyszczyłam lakierem błyszczącym i wiecie co, to jest bez sensu, bo mogłam przecież te kwiatki przykleić od środka, pomalować na biało jajko od środka i to by od razu się bardzo ładnie błyszczało. To było bez sensu, ale nie rozdrapujmy, lecimy dalej. Konturówka biała, patyczek higieniczny i po prostu namaczam, pociągam, namaczam, pociągam. Kształt, który maluję, nazwijmy na potrzeby tego filmu rozetą. Żeby rozetki były rozłożone równo naokoło góry jajka, najpierw maluję im środki, a następnie dorabiam boczne listki. Na pewno można by to jakoś ładnie rozplanować, ołówkiem zaznaczyć, ale wiecie, ja takich rzeczy nie robię, mnie się nie chce. Lecę zazwyczaj od ręki i mam nadzieję, że to będzie jako tako wyglądało. Bo to przecież nie ma być idealna maszynowa robota, tylko rękodzieło. W te nieidealne krzywulce wkładam całe moje serce, więc niech już tak zostanie. A teraz szlaczek, czyli malujemy chaos. I widzicie to teraz w zwolnionym tempie, bo mój szlaczek zrobiłam w 5 sekund i praktycznie zapomniałam włączyć kamery. Więc na wszelki wypadek puszczam jeszcze raz mój chaos, tylko tym razem w normalnym tempie, bez przyspieszeń i bez zwolnień.
A teraz mój pasek chaosu wykończę najprostszym na świecie szlaczkiem robionym konturówką. Jeżeli konturówka to nie do końca Wasza bajka, jeżeli nie zawsze Wam wychodzą różnego rodzaju szlaczki czy zawijasy, to pod tym wideo zostawiam Wam film, w którym pokazuję, jak to zrobić najprościej, czyli zawijasy dla opornych. A jeśli coś konturówką wyszło nieidealnie, to wystarczy to posypać brokatem i już jest piękniej. Żeby szlaczek wyszedł w miarę równo, to najlepiej ustabilizować sobie zarówno rękę, jak i jajko. A tutaj, żebyście zobaczyli, jak to zrobić, wszystko trzymam w powietrzu, więc wychodzi tak sobie, ale wiecie, ja się tym nie przejmuję. Dla Was wszystko. Dodam jeszcze trochę kropeczek, bo po pierwsze wyglądają słodko, a po drugie tuszują naprawdę wiele niedociągnięć. Drewniana podstawka pod jajko to jest wysoka, ale w sklepie mamy także niskie, więc do wyboru, do koloru. Maluję na biało, a potem, gdy farba wyschnie, jeszcze trochę dekoruję konturówką, żeby pasowała do jajka. Jajko składam, a z boku zawsze warto coś przykleić, bo to miejsce złożenia nigdy nie wygląda jakoś szczególnie atrakcyjnie. To jest taśma ozdobna, wygląda bardzo elegancko i zazwyczaj w sklepie mamy ją w kilku kolorach. Dołożyłam jeszcze kilka piórek oraz chwościk u góry, no i kokardkę, bo kokardka po prostu musi być. I ostatecznie moje delikatne, romantyczne, świąteczne jajo, a może nawet bardziej pisanka, wygląda tak. Praca łatwa i szybka, bo jak rano zaczniecie w sobotę, to po południu wszystko już będzie gotowe. Jak zwykle lista wszystkich produktów, których używałam w tym filmie, znajduje się pod wideo, czyli w opisie filmu. Na kolejny nowy film zapraszam w najbliższą niedzielę o 9 rano, bo niedziela rano to zawsze czas, kiedy wrzucam nowości. A jeżeli szukacie fajnych ludzi wkręconych w deku, to zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia.